No witam, witam. W dzisiejszym odcinku pierdyliard zdjęć, Cattle Decapitation, Gruzja oraz Diuna. Zapraszam. Strasznie byłem ostatnio zakopany fotograficznie i stąd większość obsów, również tutaj. No ale już wszystko gotowe, więc zapraszam do oglądania galerii. Link znajdziecie w opisie. Queensryche, Insomnium, The Black Dahlia Murder, Stamina, Moonspell, Rotting Christ, Deus Mortem i Voidhanger, czyli każdy znajdzie coś dla siebie. A niebawem dołączą tam panowie z Tides from Nebula i Rosk. Szaleńcy z Cattle Decapitation wypuścili kolejne dzieło. Nie ukrywam, że trochę zapomniałem, jak bardzo, powiedzmy oględnie, specyficzna jest ta muzyka i pierwszy odsłuch był trochę bolesny. Ale potem wszystko wskoczyło na właściwe miejsce i już mogłem się cieszyć tym, co oferuje nam Death Atlas. A oferuje dość sporo. Moje ulubione strzały to utwór tytułowy, Time's Cruel Curtain oraz jakże przewrotny With All Disrespect, z którego to fragment właśnie przed wami. W końcu też zebrałem się i odpaliłem tę nową Gruzję, o której tyle fajnych rzeczy słyszałem. Muszę przyznać, że w pełni zasłużenie, bo to jest naprawdę kawał świetnej muzyki. Nie do końca kupuję całą tę otoczkę, ale mocno im kibicuję, bo jeśli dalej będą się tak rozwijać, to kto wie, możemy mieć kolejnych wizjonerów pokroju Furii. Z pozdrowieniami dla pana Krzysztofa. A na koniec zostawiłem coś z zupełnie innej bajki. Co więcej, z zupełnie nie mojej bajki. A jednak zażarło pięknie. Bardzo ciekawie pomyślany miks noise rocka i stonera, czyli toruńska Diuna i ich drugi album Golem. Obadajcie koniecznie. I to tyle na dziś. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.